Rocznie każdy z nas marnuje nawet trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy litrów wody. I choć wielu z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, to narastający problem, który w najbliższych latach może spowodować, że wody w naszych kranach po prostu zabraknie. Dlatego tak istotne jest odpowiednie gospodarowanie zasobami wodnymi i odzyskiwanie wody wykorzystywanej na przykład na potrzeby spłukiwania toalety. Małopolska o problemie wie i ruszyła już do realizacji zadań mających na celu poprawę retencji wód w naszym regionie, ale również zwiększania świadomości mieszkańców.
Małopolska wspiera gromadzenie wód opadowych. Dla nas bardzo ważne jest to, żeby ta mikroretencja, mała retencja była promowana, były akcje edukacyjne i one się realizują przez organizacje pozarządowe, przez stowarzyszenia, które właśnie edukują, jak oszczędzać wodę w różny sposób. Natomiast Małopolska zadedykowała pro, program pod nazwą Małopolska Deszczówka, że właśnie zachęcamy samorządy, głównie gminy, do tego, żeby można było gromadzić wodę na budynkach użyteczności publicznej, w przedszkolach, szkołach, remizach strażackich, domach kultury. Ważne jest to, że jest możliwość dofinansowania do wykonania instalacji, która gromadzi wodę, a później ta woda jest używana do chociażby podlewania roślin miododajnych czy do innych rzeczy, gdzie można wykorzystać chociażby wodę techniczną.
W ostatnich latach dużą popularnością cieszą się przydomowe, ekologiczne oczyszczalnie ścieków, ale to nie jedyny sposób na to, by oszczędzać wodę.
Są różne sposoby na recykling wody. Można zbierać wodę, która płynie z kranu do, do miski i na przykład tą wodą spuszczać w, w, w toalecie. Po kąpieli, wannie tą wodę można użyć do mycia podłogi. Oczywiście są też rozwiązania technologiczne, które mogą nas wspierać w tym zakresie i wtedy stosuje się albo zbiorniki specjalne, które filtrują wodę, żeby te cząstki stałe czy, czy biologiczne usunąć, ale na przykład też biologiczne oczyszczalnie przydomowe. To jest, to jest rozwiązanie na to, żeby, żeby tą wodę też w gruncie po prostu oczyszczać i żeby ona zostawała, a niekoniecznie była jakoś tam chemicznie przetwarzana.
Warto pamiętać również o gromadzeniu tak zwanej wody szarej, które stanowi realną oszczędność nie tylko dla środowiska, ale również dla naszego portfela.
To taka woda, która powstaje w gospodarstwie domowym, na przykład po kąpieli, po zmywaniu naczyń czy po praniu, ale nie zawiera nieczystości z toalet. Chociaż nie nadaje się już do spożycia, to jednak nie jest silnie skażona i po wstępnym oczyszczeniu możemy ją wykorzystać na przykład do spłukiwania toalet, do podlewania ogrodu czy innych prac przy domu. Zużycie wody do spłukiwania toalet Szacuje się na około dwadzieścia pięć do trzydziestu procent całkowitej objętości wody, którą pobieramy z wodociągu. A teraz wyobraźmy sobie, że ta objętość wody jest wodą z recyklingu. Instalacje do wykorzystania wody szarej już pojawiły się na rynku, dlatego my, doradcy do spraw klimatu i środowiska realizujący w powiatach województwa małopolskiego program Life I P EkoMałopolska, zachęcamy do takich ekologicznych rozwiązań.
Z wyliczeń specjalistów wynika, że codzienne zużycie wody do gotowania oraz picia stanowi zaledwie trzy procent całkowitego zużycia. Zdecydowanie najwięcej wody pochłania nasza higiena osobista, spłukiwanie toalety czy mycie naczyń i pranie. Rocznie to tysiące litrów wody i tysiące złotych wylanych do zlewu.